Dzień dobry, dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie. Zakładamy nowego bloga. Chcemy się Wam pochwalić naszą wielką podróżą, wyprawą do Maroka, którą właśnie dzisiaj zaczęliśmy. Jest 1 grudnia, jak widzicie dookoła śnieg, mroźno, a my uciekamy w stronę słońca. Jestem Hania.
A ja Artur, witam Was serdecznie. A to nasz kamper, Lucky Camper Van, na bazie Fiata Ducato, którego sami robiliśmy. A dlaczego Lucky? Bo to jest nasz Lucky! Lucky! Lakuś! Lucky też jedzie. Lucky też się lubi kąpać w ciepłym morzu i w piachu tarzać. Śnieg też kocha.
Też kocha śnieg.
Lucky! Lucky, jedziemy, chodź.
Chodź, idziemy daleko, daleko.
Jedziemy. Troszkę mieliśmy przygód w dniu dzisiejszym, bo mroźna była noc. 7-8 stopni, teraz też koło 4, ale piękna, słoneczna pogoda. Ale my jednak mimo wszystko wolimy ciepełko, dlatego zdecydowaliśmy się na wyjazd do Maroka. I stamtąd będziemy przekazywać Wam relacje. Teraz jesteśmy już praktycznie na granicy polsko-niemieckiej. No i jedziemy w świat. Przed nami jeszcze jakieś 3000 kilometrów. Do zobaczenia. Stanęliśmy trochę, aby rozprostować kości i jedziemy dalej. Podróż nam się trochę dłuży, ale cóż, takie warunki. Haneczka gimnastykę uprawia? Skoki dla rozluźnienia organizmu? Co tak rozrabiasz? Lucky. Lucky ma kubraczek taki, żeby mu zimno nie było. No, jedziemy piesku dalej, chodź. Chodź, idziemy, Lucky. Chodź. Jedziemy przez Francję. Kontynuujemy naszą podróż do Maroka. Przez całe Niemcy zima. Przez Francję teraz jedziemy. Zima. A my ku słoneczku. Przez Niemcy jakoś przemknęliśmy autostradą. Wiadomo, tam są fajne drogi, autostrady bezpłatne, więc nie ma problemu. A niejako, że my jesteśmy rodowitymi poznaniakami, jesteśmy nauczeni oszczędności i teraz przez Francję jedziemy lokalnymi takimi drogami, nie jedziemy autostradami, bo jak wyliczyłem, co najmniej ze 100 euro zaoszczędzimy na tym.
Więc chyba warto. A przy okazji możemy sobie pooglądać piękne miasteczka francuskie, piękne tutaj urokliwe klimaty. No i tyle.
Warto też zwrócić na to uwagę, że w Niemczech jest tańsze paliwo, ale jeżeli chcecie napełnić bak, to lepiej jednak zjechać z autostrady, ponieważ paliwo nawet jest 56 centów na litrze tańsze. My oczywiście tak uczyniliśmy i no przy baku 100 litrów jest 56 euro oszczędności, także myślę, że warto.
No tak się składa, że my mamy tutaj duży, większy zbiornik 120-litrowy i trochę tego paliwa nam wejdzie. Jak się tankuje taki zbiornik praktycznie pełen, to trochę boli to przy kasie. A tak jak Hania zaznaczyła, prawie 60 centów wyszło nas na litrze taniej. Zjechaliśmy jakieś 40 km przed granicą, 30 we Freiburgu.
Do Freiburga.
Tak, kosztowało nas to zjazd autostrady jakieś może 4 km, także to nie było daleko, a zaoszczędziliśmy też sporą gotówkę. Więc warto chyba.
Jest to najlepiej stacja oceniana właśnie we Freiburgu, także tam jest to tanie paliwo. Także jeżeli będzie Wam po drodze, to można wstąpić.
1,64 zapłaciliśmy, 1,6390 dokładnie euro za litr diesla, a 2,19 euro na autostradzie w większości były takie ceny paliwa. Więc różnica dość spora. Póki co te drogi lokalne tutaj nie są złe. Jak jest jakieś wzniesienie, podjazd pod górkę, zaraz są dodatkowe pasy takie doklejane, więc no i na szczęście jest mały ruch. Mamy dzisiaj sobotę, jest mały ruch, także sympatycznie sobie jedziemy. Witamy ponownie. Jesteśmy jakieś 2,5 tysiąca kilometrów od domu. Minęliśmy już na szczęście te zimowe obszary, to jest Niemcy i Francję. Jesteśmy już w Hiszpanii, między Barceloną a Walencją. Pierwotnie zakładaliśmy, żeby jak najszybciej przyjechać do Gibraltaru, I przez prom i promem do Maroka, ale po drodze stwierdziliśmy, że jak już tutaj jesteśmy w Hiszpanii, warto zobaczyć może te miasteczka w Murcji, w Andaluzji i zobaczyć, jak płynie życie w tym okresie poza sezonem. Jesteśmy teraz za Walencją, więc zjeżdżamy do Alicante i później wzdłuż wybrzeża przez miasteczka te nadmorskie. Być może nam to wydłuży naszą podróż dzień bądź dwa, ale skorzystamy, zobaczymy po drodze z pewnością fajne rzeczy.
Co robisz? Co robisz?
Zmywam zimowe brudy polsko-niemieckie i częściowo francuskie. Jesteśmy w Hiszpanii już, a tutaj czysto. My też będziemy mieć domek czysty. Jest domek na kołach. A tu są, widzicie, nie? Tu są państwa, które już zdobyliśmy naszym kamperem.
No dobrze, dobrze, pucuj i płuczemy i jedziemy dalej.
Tak jest. Po drodze tutaj, jak jechaliśmy do Walencji, mijaliśmy kilometrami ciągnące się plantacje pomarańczy, mandarynek, pełno owoców jeszcze albo już. Wspaniały dla oka widok pomarańczowych drzew. A to nasz przyjaciel Lakuś, który bardzo dzielnie znosi podróż, tak Lakuniu? Bardzo jest grzeczny i spokojny. On wie, że go zabierzemy w piękne miejsce i będzie mógł pływać w morzu, co bardzo, bardzo uwielbia.
Jesteśmy za Alicante w takiej małej wiosce. Pierwsze spotkanie z morzem. Już po prostu jak tylko poczuł, to po prostu wścieklizna, wścieklizna. Jest 15 stopni, ale jest całkiem przyjemnie. Idziemy na spacerek i jedziemy dalej, bo jeszcze mamy dużo, dużo kilometrów do Gibraltaru. Aha, jeszcze musimy coś do jedzonka.
Właśnie tym promem popłyniemy. Teraz oczekujemy na wpuszczanie na statek w porcie.
Czekaj. Daj, kochanie, proszę ten. Na tym powoli kończymy relację z naszej drogi do Maroka. Jeśli jesteście zainteresowani naszymi dalszymi przygodami już na miejscu w Maroku, zapraszam serdecznie do oglądania. Subskrybujcie nasz kanał, łapka w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach.